Samochody w nadwoziu coupe, czyli te mało praktyczne, dla wielu bezsensowne, a jednak dla fanów motoryzacji te najpiękniejsze i nierzadko najbardziej pożądane. W dzisiejszym odcinku więc przyjrzymy się samochodom w takim właśnie nadwoziu w relatywnie rozsądnym budżecie 40 tysięcy złotych. Lecimy! A zaczniemy sobie od bmw e92, czyli od trójki w nadwoziu coupe. Piątą generację trójki w dwudrzwiowym nadwoziu produkowano dość długo, bo od 2006 do 2013 roku, przez co rozpiętość cenowa modeli na rynku jest potężna. No i wiecie, jak to jest z właścicielami samochodów marki BMW. Często doklejana do nich jest łatka takiego typowego sebiksa, właściciela buni bawareczki, który lubi sobie porządnie przypalić laka pod remizą. W tym przypadku, czyli w przypadku E92 jest inaczej, a przynajmniej jeszcze jest inaczej. Stylistyka nadwozia jest bardziej wyrafinowana niż w poprzednich trójkach, a E92 od dawna trzymają cenę na poziomie raczej, nazwijmy to, niedostępnym dla małomiejskiego amatora palenia gumy. W cenie około 40 tysięcy złotych spokojnie zamkniemy się w zakupie E92 z 2,5-litrowym rzędowym sześciocylindrowym silnikiem, który jest idealnym kompromisem pomiędzy mocą, spalaniem i ceną. Były jeszcze diesle, były czterocylindrowe benzyny, no ale umówmy się, jeżeli w BMC mamy możliwość wyboru rzędowego 6, no to warto po nie sięgnąć. Silnik N52B25 natomiast w zależności od wersji generował od 177 do 218 koni mechanicznych. 218-konna wersja rozpędzi E92 do pierwszej setki w 7 sekund, a prędkość maksymalna to 245 km na godzinę, więc mamy tu do czynienia z relatywnie szybkim wozem. Do tego oczywiście to fenomenalne brzmienie 6 cylindrów w rzędzie. Silnik był sprzężony albo z sześciobiegowym manualem, albo z automatem ZF6HP, który generalnie jest naprawdę udaną konstrukcją i fajnie pasuje do auta, które z założenia ma być zarówno komfortowe, jak i szybkie. Jeśli mowa o jakichś typowych usterkach, to warto jest zwrócić uwagę na to, czy taki silnik pracuje równo, czy jakoś nie szarpie, nie przerywa podczas przyspieszania, bo jeżeli tak się dzieje, to może świadczyć o problemach albo z wanosem, albo z walcownikiem, albo z zaworem DISA i to jest w sumie taka święta trójca dla tego silnika. A chcąc upewnić się co do tego, co z waszym samochodem może być nie tak, przyda wam się takie cudo jak Carly. Carly to interfejs diagnostyczny wpinany do samochodu za pośrednictwem gniazda OBD, który działa z dedykowaną aplikacją na telefon. Więc najlepiej pokażę wam to na przykładzie. Mam u siebie w samochodzie błędy układu zapłonowego przy przebiegu 93 170 km, co jak najbardziej się zgadza, bo wymieniałem wtedy olej i nabijałem ciśnienie oleju przy wykręconych świecach. Dlatego też przy dokładnie tym samym przebiegu mam błąd czujnika położenia wału, bo bez świec i bez kompresji wał po prostu kręcił się trochę za szybko. No i widzę, że jest też błąd ciśnienia w układzie wydechowym, bo odpinana była jedna kostka od klapy wydechu, więc tutaj no jak najbardziej wszystko się zgadza. Ale oprócz diagnostyki Carly daje dostęp do kodowania i do różnych ukrytych funkcji w aucie. Przykładowo mogę sobie wykodować system start-stop, czyli największą zmorę każdego posiadacza auta z turbosprężarką, albo mogę zakodować sobie obniżanie lusterka pasażera w trakcie cofania. Możliwości jest mnóstwo, a za taką diagnostykę i kodowanie u jakiegoś mechanika, elektronika samochodowego czasami można zostawić naprawdę kupę kasy. Dodatkowo, jeżeli lubicie coś samodzielnie robić przy samochodzie, no to tym bardziej polecam. Z kodem WWIT macie 15% rabatu na Carly, więc polecam, by sprawdzić link w opisie, by sprawdzić kompatybilność z waszym samochodem, no i powodzenia. Kolejna propozycja to BMW e82 123D. Można by rzec mniejszy brat wcześniej omawianej E92, ale z lekkim ADHD. Często można spotkać się z opinią, że E82 to najlepiej prowadząca się BMK z lat 2000 i w sumie coś w tym rzeczywiście może być. Nasza propozycja nosi oznaczenie 123D, w której pod maską znajdziemy czterocylindrowego diesla doładowanego dwiema turbosprężarkami. Małe turbo zapewnia szybką reakcję na gaz i dobre osiągi przy niskim obciążeniu, a druga, większa turbosprężarka włącza się stopniowo od około 2,5 do 2700 obrotów na minutę, zapewniając dostatecznie dużo mocy w wyższych partiach obrotów. Dzięki zastosowaniu układu Twin Turbo silnik N47 generuje 204 konie mechaniczne i aż 400 Nm maksymalnego momentu obrotowego. No i wiecie, jak to bywa z turbo doładowanymi silnikami. Wizyta u jakiegoś sprawnego tunera i samym programem można dołożyć tutaj spokojnie jakieś 20% momentu obrotowego. A to wszystko w lekkim coupe z napędem na tylną oś. Mówiąc natomiast o osiągach, mamy przyspieszenie do pierwszej setki w czasie poniżej 7 sekund, a to wszystko przy spalaniu około 5,5 do może 7 litrów ropy, naturalnie mówiąc o rozsądnej jeździe. Niestety nie jest aż tak różowo, ponieważ przy zakupie 123D trzeba zwrócić uwagę na rozrząd, który mimo tego, że jest na łańcuchu, to lubi się rozciągać, a co za tym idzie przy odpalaniu na zimnym silniku wydawać piękne, metaliczne brzdygolenie spod maski. No ale pomyślicie sobie być może, Jezus, no wymiana łańcucha rozrządu, jaki to jest problem? Ano problem jest, bo inżynierowie BMW wpadli na genialny pomysł umiejscowienia go z tyłu silnika, co powoduje konieczność wyjęcia jednostki z samochodu przy takiej operacji. No, także decydując się na zakup 123D to na pewno jest do sprawdzenia, a oprócz tego dieslowski klasyk, czyli DPF, EGR, sprzęgło i dwumasa.
A teraz czas na pierwszą V8 w dzisiejszym zestawieniu. Mercedes CLK W209 z 5-litrowym silnikiem o oznaczeniu M113. Przy zakupie takiego Benza spokojnie zamkniecie się w budżecie założonym w dzisiejszym odcinku, bo za mniej więcej 35 tysięcy dostaniecie pięknie wyglądające klasyczny coupe od Mercedesa, które mimo 20 lat na karku wygląda wciąż naprawdę świeżo. W209 w zasadzie jest bezpośrednim konkurentem dla wcześniej omawianego E92, więc to czy wolicie auto bardziej zadziorne, ale z sześciocylindrowym silnikiem, czy też auto bardziej klasyczne, eleganckie, ale już z V8, no to wybór, słuchajcie, należy do Was. Silnik M113 w CLK to klasyczne, wolnossące 5 litrów o mocy 306 koni mechanicznych i momencie obrotowym 460 Nm połączonych z lekko ospałym, ale niezniszczalnym pięciostopniowym automatem. Taki zestaw sprawia, że W209 do pierwszej setki przyspiesza w 6 sekund, a prędkość maksymalna została tutaj ograniczona oczywiście elektronicznie do 250 km na godzinę. Jednym zdaniem szybkie, eleganckie i naprawdę dobrze brzmiące coupe. Pozostajemy w klimacie niemieckich fur. Następna propozycja to Audi A5 pierwszej generacji, czyli model produkowany w latach 2007 do 2016, ale my skupimy się na rocznikach od 2011 w górę ze względu na poprawki wprowadzone w silnikach TFSI. No bo pewnie kojarzycie tą aferę związaną z tym, że te silniki wcześniej lubiły palić praktycznie tyle oleju, co i paliwa na 100 km. No i tak, przeglądając znane portale aukcyjne, A5 z benzynowym 1.8 lub 2.0 pod maską powinno udać Wam się znaleźć za około 37-40 tysięcy złotych, czyli w budżecie mieścimy się jak w mordę strzelił. A co dostajemy w tej kasie? Okazuje się, że całkiem sporo. Jak to mówią, ile ludzi, tyle opinii, ale nawet nie będąc jakimś zagorzałym fanem marki Audi, no trzeba przyznać, że taka A5 w dalszym ciągu wygląda fajnie i względnie świeżo. Do tego dynamiczne, turbo doładowane i rozwojowe przy okazji 4 cylindry o mocy 170 koni dla silnika 1.8 i 225 koni w przypadku silnika 2.0. A jako że oczywiście mocy nigdy za mało, to polecam, by zainteresować się tym mocniejszym wariantem, który przy okazji bardzo często jest połączony z napędem Quattro i naprawdę trwałymi automatycznymi skrzyniami biegów. Audi A5 w takiej konfiguracji do pierwszej setki przyspiesza w mniej niż 7 sekund, a prędkość maksymalna to 250 km na godzinę. Podsumowując, no jest to mokry sen Mateusza, ale wcale nie trzeba być waginiarzem, żeby uznać A5 za samochód ładny. Czas na propozycję zza oceanu. Amerykańską prawie tak bardzo jak NFL, NHL i NBA razem wzięte.
Prawie, bo pod maską nie znajdziecie bulgoczącej V8, a V6. Ford Mustang piątej generacji, czyli samochód, który nam może się kojarzyć nie najlepiej, bo straciliśmy na nim kiedyś blisko 20 tysięcy złotych. No ale jednocześnie trzeba przyznać, że to auto po prostu ma coś w sobie. Zaprezentowana w 2004 roku generacja Mustanga garściami czerpie z designu swoich protoplastów. No spójrzcie na to wnętrze, na trójramienną kierownicę i te klasycznie wyglądające zegary. W budżecie do 40 tysięcy złotych znajdziecie takiego Mustanga z sześciocylindrowym silnikiem o pojemności 4 litrów, który jest konstrukcją toporną, która ma żeliwny blok, która ma 12 zaworów, no i przy okazji potrafi całkiem przyjemnie brzmieć. Z 4 litrów pojemności mamy tutaj, słuchajcie, oszałamiające 210 koni mechanicznych i 325 Nm. No, mimo utartego wśród wielu osób przekonania, Mustanga z pewnością nie można nazwać sportowym, a zwłaszcza w wersji z silnikiem V6. To jest auto, które ma przede wszystkim wyglądać, bo ze swoim średnio precyzyjnym układem kierowniczym i sztywnym mostem z tyłu, no nie jest to auto, którym sobie poszalejecie, chyba że macie bardzo dużo odwagi albo 7 żyć. Mustang w konfiguracji z 4.0 V6 przyspiesza do pierwszej setki w okolicach 7 sekund, więc osiągnięcie za jego kierownicą jakichś zawrotnych prędkości wam raczej nie grozi. Ale za to możecie mieć pewność co do tego, że takim samochodem będziecie zwracać na siebie uwagę bardziej niż którąkolwiek z propozycji z tego zestawienia. No to teraz będzie troszeczkę kontrowersyjnie, bo jak to obok Audiczek i Bawareczek w tym zestawieniu można nagle wyjechać ze starą Alfą Romeo? Ano, można, bo wiecie.
Przydałoby się trochę polotu i finezji w smutnym jak p***a mieście.
No więc kolejna propozycja to Alfa Romeo GT z fenomenalnie brzmiącym silnikiem 3.2 V6. Wiem, że przód napęd w niby sportowym aucie może być odpychający, ale gwarantuję wam, że Alfa GT jak na swoje lata prowadzi się wręcz fenomenalnie. A wiem, co mówię, bo miałem takie auto przez dobrych 2,5 roku, może nawet 3 lata. Za mniej więcej 28-30 tysięcy złotych dostajemy ponadczasową włoską stylistykę Alfy, świetnie wykonane wnętrze i kultowy, wolno ssący silnik 3.2 V6 Busso generujący 240 koni mechanicznych, dzięki którym GT rozpędzi się do 100 km na godzinę w około 6,5 sekundy. Zawsze mówiąc o swojej Alfie wspominam słowa Jeremiego Clarksona, że każdy prawdziwy fan motoryzacji przynajmniej raz w życiu powinien mieć w swoim garażu Alfę Romeo. No i zakup starej Alfy to zawsze więcej serca niż rozsądku. GT koroduje, ma przednie zawieszenie o trwałości porównywalnej do erekcji 70-latka, a silnik Busso pije więcej niż Polak na All Inclusive we Włoszech. No ale kurczę, jeżeli szukacie emocji i doznań z auta, które będzie miało duszę, to Alfa Romeo GT jest właśnie idealną propozycją. Co więcej, zadbana GT z Busso na pokładzie może być dobrą lokatą kapitału, bo takich aut już po prostu się nie produkuje. A gdyby wam przeszło przez myśl, to nie kupujcie tego auta ze skrzynią Selespeed, która jest zautomatyzowanym manualem, który nie dość, że działa fatalnie, to jeszcze lubi się psuć. Wracamy jeszcze na chwilę do motoryzacji od naszego zachodniego sąsiada i tym razem porozmawiamy sobie o drugiej generacji Audi TT o oznaczeniu 8J z silnikiem 2.0 tdi. Małe sportowe coupe w dieslu. Brzmi trochę jak oksymoron, ale spokojnie. Jeśli jeszcze nie wyłączyliście tego odcinka, to już tłumaczę wam, skąd w tym zestawieniu znalazła się taka pozycja. Druga generacja TT-ki produkowana była w latach 2006 do 2014 i tak jak w przypadku wcześniej omawianej A5, jeśli szukamy sztuki z benzynowym TFSI, powinniśmy rozglądać się za egzemplarzami po poprawkach, czyli tych od 2011 roku. A ceny tych egzemplarzy zaczynają się od okolic 40 tysięcy złotych, no i to oczywiście mówiąc o sztukach w dosyć, nazwijmy to, dyskusyjnym stanie. Ciekawą alternatywą więc jest TT z dieslem pod maską, która ma w zasadzie tylko jeden minus. A jak chodzi o plusy, no to przede wszystkim pieniążki. Jest zdecydowanie tańsza w zakupie niż wariant benzynowy. TT z dieslem jest na rynku zdecydowanie mniej, przez co ich ceny w najbliższych latach mogą poszybować do góry, no i co chyba najważniejsze, często występowały z napędem quattro i manualną skrzynią biegów, a wiecie, że duży moment obrotowy, manual i napęd na wszystkie koła w lekkim samochodzie to przepis na dobrą zabawę. Pod maską spotkacie popularne 2.0 tdi, które generuje 170 koni mechanicznych i 340 Nm i jak na czterocylindrowego diesla wyróżnia się całkiem niezłą kulturą pracy. Przez to, że jednostka występowała w zasadzie we wszystkich popularnych autach grupy VAG, mechanicy i tunerzy znają ją na wylot, a sama zmiana oprogramowania to w tym przypadku ponad 200 koni mechanicznych i jakieś 400 Nm. Generalnie, jeżeli nie czujecie obrzydzenia silnikami diesla, to taka propozycja może być godną rozważenia, bo będzie to auto, które będzie wyglądało nietuzinkowo, a zarazem będziecie nim mogli bić rekordy eco-drivingu. A teraz czas na coś bardzo niepopularnego i zdecydowanie niedocenianego w naszym kraju. Hyundai, czyli marka, która kojarzy się przede wszystkim z nudnymi samochodami, takimi jak, nie wiem, i30 albo jakiś Tucson i tym podobne modele. Natomiast my porozmawiamy sobie oczywiście o samochodzie w nadwoziu coupe, które posiada mocny silnik i, uwaga, napęd na tylną oś. Hyundai'a Genesisa, o którym mowa na znanych portalach aukcyjnych, znajdziecie za mniej więcej 34 do 38 tysięcy złotych. W tej kwocie dostaniemy nietuzinkowy samochód, który ciężko spotkać na drodze czy nawet zlotach. Do tego bardzo rozwojowy, czterocylindrowy, turbodoładowany silnik z pojemnością 2 litrów, manualną skrzynią biegów i wspomnianym napędem na tył. Czyli w skrócie można powiedzieć, że jest to takie coupe w starym, dobrym stylu. Osiągi też są w sumie zadowalające. 210 koni pozwala na sprint do pierwszej setki w 7,6 sekundy i prędkość maksymalna 220 km na godzinę, oczywiście w całkowitej serii. No a jako że jednostka jest turbo doładowana, to nie będzie problemem dodaniu kilkunastu, kilkudziesięciu koni mechanicznych i kilkudziesięciu newtonometrów z pomocą samego programu. Wychodzi na to więc, że jeśli szukasz fajnej alternatywy dla BMW albo Audi, lubisz auta nietuzinkowe i nie oczekujesz super komfortowego wnętrza i chcesz związać się z samochodem na dłużej, no bo umówmy się, późniejsza sprzedaż Genesisa Coupe nie będzie raczej należała do najłatwiejszych, ale jest to po prostu propozycja właśnie dla Ciebie. Lecimy dalej i teraz czas na futurystycznie wyglądające coupe, które na karku ma już, uwaga, 15 lat. No, powiedzielibyście, że tak wyglądają 15-letnie wozy. Jeśli chodzi o popularność w naszym kraju, to RCZ razem z Genesisem mogą sobie przybić piątkę, bo mało kto je zna, mało kto o nich słyszał, a jeśli już, to traktuje sportowego Peugeota jako dziwny twór i fanaberię marki. Czy słusznie? No, nie powiem, że nie, ale jest to w jakiś tam sposób kwestia dyskusyjna. W kwocie około 30 tysięcy złotych dostaniecie bardzo charakterystyczne coupe, które mimo ponad dekady na karku wciąż zwraca na siebie uwagę, a przez sportowe nastawy zawieszenia prowadzi się jak mały gokart. Silnik 1.6 THP o mocy 200 koni mechanicznych potrafi pokazać pazur. Może pierwsza setka w 7,5 sekundy nie robi piorunującego wrażenia, ale na krętej drodze RCZ objedzie niejedno szybsze auto. Peugeot RCZ to techniczny bliźniak Peugeota 308, po którym odziedziczył również wady i niedociągnięcia, takie jak chociażby łańcuch rozrządu, który zdecydowanie nie należy do najtrwalszych. Podsumowując więc, jeśli komuś siedzi ten fikuśny design, to RCZ-em warto jest się zainteresować pod warunkiem wkalkulowania prewencyjnej wymiany rozrządu w koszta zakupu samochodu. Czas na coś z zupełnie innej bajki. Elegancja i klasa sama w sobie. Najdroższa, ale być może i zarazem najciekawsza propozycja dzisiejszego zestawienia, czyli Jaguar XK8. No, spójrzcie sami. Wóz w cenie Golfa 7, wyglądający jakby za chwilę za jego kierownicą miał zasiąść sam James Bond i udać się na konkurs elegancji nad włoskie jezioro Como. Obłędnie wyglądający, zyskujący na wartości Youngtimer napędzany jest przez klasyczną, wolnosącą V8 o mocy 284 koni mechanicznych, co pozwala rozpędzić to brytyjskie GT do pierwszej setki w mniej niż 7 sekund. Choć nie osiągi są tutaj najważniejsze, a przede wszystkim harmonia i ten cichy bulgot V8.
Ponadczasowy wygląd klasycznego Jaguara, komfortowe zawieszenie, które idealnie sprawdzi się w długich wyprawach, wnętrze wykończone prawdziwą skórą i drewnem w brytyjskim stylu. No, idealna propozycja na weekendowe, stylowe Gran Turismo. Główny problem przedliftowych XK8 to rozrząd, który no nie należy do najtrwalszych. Jego wymiana to lekko licząc jakieś 5 nawet do 10 tysięcy złotych, więc warto jest mieć to na uwadze. Tym bardziej, że no auto budżetowo spina się na żyletki z maksymalną kwotą tego odcinka. Ale żebyście się już za bardzo nie stresowali, to ten odcinek kończymy. Dajcie znać w komentarzach, która propozycja Wam siedzi najbardziej. Dzięki za oglądanie i na razie.